Cześć, witajcie w kolejnym, a jednocześnie w pierwszym odcinku Wąskiego Gardła. Dzisiaj na tapecie top sześć, a dokładnie top sześć zakupów na AliExpress. Wiadomo, jaki mamy teraz czas, więc sporo siedzimy w domu, więc być może można zastanowić się nad tym, co zrobić z tym cennym czasem. I właśnie, przeglądanie AliExpress to jedna z tych rzeczy, która na pewno zabierze Wam sporo czasu. I ważne jest to, że naprawdę można fajne perełki tam dorwać. Ja wkręciłam się w AliExpress jakiś rok temu po namowach mojej koleżanki, która mniej więcej co pół roku na święta Bożego Narodzenia, na Wielkanoc, na walentynki i tak dalej, i tak dalej, zamawia ozdoby typu świeczki, jakieś wiszące pierdółki i tak dalej, i tak dalej, bo trzeba brać pod uwagę, że niektóre rzeczy z AliExpress mogą iść nawet trzy miesiące, więc raczej zamawiam takie rzeczy, które nie są mi niezbędne do życia, ale takie pierdołki, które naprawdę to życie poprawiają i po prostu lubię je mieć, bo to są fajne rzeczy, za które w Polsce naprawdę trzeba dużo zapłacić. Co ważne, jestem raczej za tym, aby kupować takie tanie rzeczy na AliExpress, dwadzieścia pięć trzydzieści złotych. No niektóre rzeczy można dać więcej, ale jednak jest to coś, gdzie może coś nie przyjść. Ale podkreślam, AliExpress zawsze zwraca pieniądze za rzeczy, które do Ciebie nie dojdą. Po prostu zakłada się spór i AliExpress sam z siebie oddaje pieniądze Ci od razu na konto, więc nawet nie ma takiej opcji, żebyś stracił, straciła na takiej aukcji. Ale dobra, tyle o AliExpress, a startujemy z moją top szóstką najlepszych zakupów na AliExpress. Numer jeden to są naszywki na AliExpress. Pewnego czasu wymyśliłam sobie, że chcę mieć katanę, taką katanę, której nikt nie ma. Y, oczywiście jestem nerdem hmm, i wszystkie Avengersi, Harry Pottery, y, Star Warsy to po prostu jest mój konik, ja uwielbiam i jestem wielką fanką, nawet psychofanką, to trzeba powiedzieć. I tak, w ten sposób powstała właśnie taka oto katana. Wszystkie te naszywki stąd są z AliExpress. Cena żadnej z nich nie przekroczyła trzy złote. Tutaj mamy spodnie z Harry'ego Pottera. Tutaj mamy Insygnia Śmierci, Dobby is a Free Elf. Tu mamy Slytherin, Tiarę Przydziału. Tu mamy katanę z Sailor Moonem, czyli czarodziejką z Księżyca. Oczywiście wszystkie główne czarodziejki. Cały odcinek będzie o tym, jak stworzyć taką kurteczkę, taką katanę, ale to następnym razem, bo właśnie czekam na kolejne naszywki i wtedy będę mogła razem z Wami pokazać Wam, jak to się robi. Numer dwa. Szczotka A-Body.
Jest to szczotka z AliExpressu, nawet tutaj moje włosy są, <laughs> jak widać. Do niej od razu zakupiłam zgrzebadełko, ponieważ bardzo mocno kurz się na niej osiada. Szczotka jest bardzo fajna, zmieniłam Tangle Teezer na nią, ponieważ ja mająca kolor włosów różowy, niebieski, a nawet siwy, jak wróciłam do swojego naturalnego koloru, czyli do brązów, po jakimś czasie bardzo zobaczyłam, że mam poszarpane końcówki. Jak zaczęłam drążyć, okazało się, że Tangle Teezer właśnie mam wielką tendencję do tego, żeby te końcówki szarpać. I przeczytałam właśnie o tej szczotce, że to jest w ogóle hit i tak dalej, i tak dalej. I muszę powiedzieć, że naprawdę jest to fajna szczotka. Na początku troszkę elektryzowały mi się od niej włosy, ale uwaga, jest to ważna rzecz, że elektryzują się włosy wcale nie od tej szczotki, ale od złych kosmetyków. Zmieniłam kosmetyki, które zaczęły rzeczywiście dobrze nawilżać moje włosy i problem z elektryzowaniem się włosów się skończył. Ja dałam za nią jakieś jedenaście złotych, ona teraz kosztuje nieco więcej, bo oczywiście popyt, podaż i tak dalej, ale i tak polecam, myślę, że do dwudziestu złotych spokojnie można za nią dać. A zgrzebadełko kosztuje chyba dwa złote. Numer trzy. Okulary. Okulary, które można spotkać w niektórych sklepach polskich, które rzeczywiście się cenią za nie, bo nawet dziewięćdziesiąt złotych trzeba dać za te okulary, więc stwierdziłam, że nie dam tyle za okulary, bo po prostu często je gubię, albo je rysuję, bo rzucam je tak do torebki, albo po prostu mi się nudzą, więc właśnie stwierdziłam, że to będzie mój pierwszy zakup na AliExpress i to mnie przekonało, bo znalazłam właśnie te okulary i je kupiłam za jakieś dwadzieścia pięć złotych. Czekałam na nie rzeczywiście dosyć długo, bo chyba ponad dwa miesiące, ale to jest po prostu mój hit. Mam jeszcze drugi model, który też kupiłam. Te akurat są trochę porysowane, bo traktuję je lekko jako rezerwowe, bo o ile podobały mi się na aukcji, a dałam za nie chyba jakieś dwanaście złotych, to jak przyszły, to stwierdziłam, że jednak to nie to i wolę tamte kocie, ale te też nie są złe, jak lekko słońce świeci, można je ubrać i się pochillować. Fajnie na przykład już teraz zamówić, żeby na wakacje cieszyć się nowymi oksami. Numer cztery. Kolczyki. Kolczyki z AliExpress. Ja jestem niestety skazana na to, że po prostu lubię kolor złoty, więc nie noszę srebra. A że złoto jest strasznie drogie, nie miałabym możliwości po prostu tak często tego zmieniać i wybierać sobie, co tam chcę. Wiadomo, ze srebrem jest trochę łatwiej, bo te ceny są rzeczywiście niższe. I na przykład tutaj mamy insygnia śmierci. Za te kolczyki dam chyba dwa pięćdziesiąt.
Mam tutaj kształt monstery. Do tego mam księżyce takie jak Czarodziejka z Księżyca, takie rzeczy mi się kojarzą. Oczywiście do tego kółka z monsterą. Jest to fajny zakup, bo kosztuje parę złotych. Ja nie dałam więcej niż osiem złotych za żadne kolczyki, a po prostu jak się zepsują, to je wyrzucam. Nie boli mnie to po prostu. Więc jak najbardziej polecam, fajna rzecz, tym bardziej, że można wybrać z wielu, wielu rzeczy. Znajdziecie tam nawet bulldoga, którego kupiłam koleżance na święta, więc wybór jest przeogromny i można wybierać naprawdę w wielu, wielu modelach. Numer pięć! Tym razem czas na case'y do telefonów. Też tanioszka. Najdroższy kosztował mnie chyba dwanaście złotych. Wystarczy na AliExpress wpisać model swojego telefonu i po prostu dopisać case. Tam w wyszukiwarce możecie wybrać też kategorię i tym sposobem szukacie sobie case'a. Tutaj mamy z prawdziwymi kwiatami w środku, tutaj mamy z przelewającym się żelem. Takie case'y w Polsce kosztują nawet po czterdzieści złotych. sześć, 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 sześć to charmsy do bransoletek typu Pandora. A dokładnie chodzi mi o jednego charmsa, a dokładnie o R dwa D dwa, który zakupiłam właśnie na AliExpress. Nigdzie nie mogłam znaleźć charmsów, które są po prostu w temacie Star Warsów, Gwiezdnych Wojen, więc poszukałam na AliExpress, oczywiście jest. Mój charms jest ze sklepu S G Official Store, ale również Wostu i Boamer mają bardzo fajne charmsy, które oczywiście są w stu procentach ze srebra, więc tutaj łamię swoją zasadę i kupuję srebro, ale czego się nie robi dla R dwa D dwa. Również w tych sklepach znajdziecie między innymi Tiarę Przydziału, czy Czarownicę, albo Znicz z Harry'ego Pottera. I top sześć za nami moich ulubionych zakupów na AliExpress. Pamiętajcie, mamy sporo wolnego czasu, więc warto być może jakieś fajne pierdółki sobie kupić, ale tak jak powiedziałam na początku, zachęcam Was do kupywania pierdółek, bo drogie rzeczy kupujmy w polskich sklepach, bo w tym momencie wsparcie naszej gospodarki jest jak najbardziej wskazane. I to już koniec. Widzimy się oczywiście za tydzień, o tej samej godzinie, w ten sam dzień, oczywiście na kanale Wąskie Gardło. To co? Do usłyszenia, do zobaczenia, wąska pa!